A więc mogę tańczyć i cię zadręczyć chociaż świat, ludzie źli, nie pozwolą nam być tak, ukradnę się. Jesteś coś, ja to wiem, że nie boję życia się i dlatego mam to gdzieś. Mówią mi, olej go, obudź się i przestań śnić, że lepszy kiedyś dzień. Mówię wam, tak ma być, tę opowieść nie za nic, bo ja też chcę chora być. Chora na wrzaski, chora na słowa, chora aż mnie boli głowa i za mała na ten dres. Chora na zazdrość, chora na chwilę, to młodości są motyle i dla młodych jasne jest. A więc mnie męczysz, nie jesteś coś, ja to wiem, że nie boję życia się i dlatego mam to gdzieś. Ludzie źli nie pozwolą nam być, to i trwa ukradnę gdzieś. Jesteś coś, ja to wiem, że nie boję życia się i dlatego mam to gdzieś.
That's all she ever did was a call on the telephone. She said, "Feel that chimney beat, can't get up on her feet." She said, "River, river, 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 rock and roll and ski." She loved the drum beat. She loved to sing on the street. She said, "River, river, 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 rock and roll and ski." Oh, rock on!
Oh, let us guitar play, play for me, play for me. Oh, let that song ring out. That's how it is of you. Where she's come around and listen to the radio. She's singing the coast of all the rock and roll. I'm here, I'm gonna stay where the music starts to play. She said, river, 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 rock and roll is king. Oh yeah, river, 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 rock and roll is king. Oh yeah, river, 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 rock and roll is king. Oh yeah, river, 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 rock and roll is king. Dziękujemy. She said, river, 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 rock and roll is king.
Znaczy dobry wieczór. Dobry wieczór. Jesteśmy klasą czwartą TH. Tu jest nasza ukochana pani wychowawczyni, pani Barbara Szwarc. Brawo! Brawo, brawo! Nas przez 4 lata. I tak, może mój kolega, partner z studniówki, z Poloneza, powie coś, jak się bawi na studniówce.
Korzystając z okazji, chciałem pozdrowić moją ukochaną dziewczynę, rodziców, babcię, dziadka i w ogóle wszystkich. A impreza ogólnie, no, jak już się dostałem, było ciężko, no bo jest taka śnieżyca, że na studniówce jest ogólnie super, dziewczyny bardzo ładne, koledzy nie wiem, czy ładne, bo się nie głos mądrzejszemu troszkę koledze, proszę.
Mimo że chciałbym pozdrowić całą klasę, a w szczególności naszą panią, której przekazuję teraz głos.
A ja bardzo dziękuję za to, że mnie zaprosiliście na tę studniówkę. Co do tego, że tutaj dotrę, nie miałam żadnych wątpliwości. Skoro dotarłam na Giewont z niektórymi, to nie miałam wątpliwości, że tutaj dotrę.
Tak.
Mam nadzieję, że tak jak pani dyrektor na początku mówiła, na długo zapamiętacie ten dzień i będzie to jedno z najmilszych waszych wspomnień. Po tym balu nie będziecie tego pamiętali, tylko będziecie pamiętali to, co dobre. A teraz pędzik, bo już próbuje mi się tutaj wcinać.
A więc ja się bawię bardzo dobrze, impreza jest wyborowa, chciałbym pozdrowić wszystkich, dosłownie wszystkich, moją dziewczynę, najładniejszą z całej studniówki i...
Nie słodź.
Nie, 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 moja jest najładniejsza. No nie wiem, to chyba wszystko. Z Boston macie, nie wiem, dobra.
Massachusetts.
Kto chce mikrofon? Mile spędziłem z nimi 4 lata, było bardzo fajnie. I pozdrawiam wszystkich, nie? Teraz może głos dla Pitusia.
Kaj są moje laczki.
Krótko mówiąc, bardzo fajna impreza, ludzie sympatyczni.
Tutaj Tomek miał dokończyć.
A więc pozdrawiam moją kochaną klasę, z którą spędziłem mile 4 lata. Było fajnie. <laughs> I może teraz przekażę głos Pawłowi.
Ja również pozdrawiam całą naszą klasę i dziękuję wam za wszystkie piękne chwile, które z wami spędziłem.
A były.
A były.
Już? Ja powiem tak, impreza dopiero się rozkręca, ale na pewno będzie bardzo dobra. Chcę podziękować wszystkim kolegom i koleżankom z klasy za miłe spędzone 4 lata i również pani wychowawczyni, naszej kochanej. No i to na tyle. Jeszcze zakończy pan Mateusz.
Nie, ja już byłem, nie chcę.
Było miło.
Dziękujemy wychowawczyni oczywiście, tak. Piękne dziewczyny, piękne laski, tam na prawo, znaczy na pana lewo. Tak, śliczne dziewczyny tam. U góry w różowej kiecce moja koleżanka najlepsza, Ola Popiel. Tak.
Słoć, nie słoć, co?
A to jej brat bliźniak obok, tak, tak. A teraz zapraszamy na program. Dziękujemy.
Ogólnie...
Jesteś szalona. Jesteś szalona. Miłość odchodzi, słyszę znów z twoich ust. Zawsze prawda miała jakiś sens. Te dni jak bajka, piękne jak tysiąc róż. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Na pożegnanie dajesz mi uśmiech swój. Ty odchodzisz, wszystko burzy się. Kochałem cię i twe szaleństwa mocno tak. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona. Jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Każdy na początku wierzy, że jest dla niego plan. Ktoś na górze, gdzieś na chmurze nam narysował go. Matka zazdrość w ludziach płodzi gniew. On chce, byś zawrócił z drogi swej. Nie daj się, ludzie niech Swoje myślą, nie daj się, z diabłem do piekła myślą, nie daj się. Warto być zawsze tylko sobą. Nie daj się, ludzie niech swoje myślą, nie daj się, z diabłem do piekła myślą, nie daj się. Warto być zawsze tylko sobą. Każdy na początku wierzy, że jest dla niego plan. Ja do końca pragnę spełnić go, chociaż cenę znam. Matka zazdrość w ludziach płodzi gniew. On chce, byś zawrócił z drogi swej. Nie daj się, ludzie niech swoje myślą, nie daj się, z diabłem do piekła myślą, nie daj się. Warto być zawsze tylko sobą. Nie daj się, ludzie niech swoje myślą, nie daj się, z diabłem do piekła myślą, nie daj się. Warto być zawsze tylko sobą. Prosto ludziom w oczy patrz, niewielu ma odwagę, pozorami kryją twarz. Nie daj się, ludzie niech swoje myślą, nie daj się, z diabłem do piekła myślą, nie daj się. Warto być zawsze tylko sobą. Nie daj się, ludzie niech swoje myślą, nie daj się, z diabłem do piekła myślą, nie daj się. Warto być zawsze tylko sobą.
Mówią mi, jesteś kimś, możesz mieć każdego, bo fajna dżaga z ciebie jest. Ale ja jedno chcę i nikt.